Hej, witam Was serdecznie, Sebek z tej strony. Dzisiaj zrobię sobie coś innego na moim kanale. Eee, chciałem rozegrać jakiś mecz z Ekstraklasy, nie wiedziałem jaki, więc pomyślałem sobie, że rozegram całą dwudziestą kolejkę. Eee, nie mam wszystkich herbów, dlatego wybrałem sobie piłkarzy. Eee, starałem się wybrać bramkarzy, ale nie mam wszystkich, także wziąłem sobie tutaj e, piłkarzy e, innych, <laughs> napastników, obrońców i tak dalej, no nieważne. Jak będę miał wszystkie herby, to wtedy będę, będą tutaj herby, a już Wam mówię, o co chodzi. Są to wszystkie mecze z dwudziestej kolejki. Mam tutaj siedem saszetek, oczywiście z Ekstraklasy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i co? Będę je otwierał i dany piłkarz po prostu będzie wpadał do swojej drużyny, a na końcu zobaczymy, jakie były wyniki. A mecze dwudziestej kolejki są to Śląsk Wrocław, Górnik Łęczna, Ruch Chorzów, Jagiellonia Białystok, Pogoń Szczecin Podbeskidzie, Lechia Gdańsk, Gdańsk Wisła Kraków, Górnik Zabrze Termalica, Lech Poznań, Zagłębie Lubin, Legia Warszawa, Piast Gliwice i Cracovia Korona Kielce. No wiadomo, lepiej to by wyglądało, gdybym miał wszystkie herby, no ale jeszcze nie mam, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli ta seria Wam się spodoba, to oczywiście będę ją kontynuował. Dobra, to zaczynamy mecze. E, zobaczymy, jak to będzie. Aha, e, jeżeli w saszetce wpadnie mi herb, herb się nie liczy, liczą się tylko piłkarze. A jeżeli wpadnie karta mm, typu mm, podwójne kłopoty, to bramkę uznamy jako dwa. Ok? Dobra. Bo wiadomo, jest tam dwóch piłkarzy, więc jeżeli będzie, jeżeli wpadnie ta karta, będzie podwójny gol. Dobra, lecimy z pierwszą saszetką. <clears throat> Mamy tutaj zawodnika z Lechii Gdańsk. Lechia Gdańsk. Gdzie my tu mamy tą Lechię? Lechia Gdańsk jest tu, a jest to ulubieniec fanów Janicki. I mamy tutaj w tym meczu jeden do zera. Potem sobie sprawdzimy wyniki na końcu. Mamy tutaj kolejnego zawodnika z Legii Warszawa, czyli tutaj Śląsk Wrocław Hołota. Śląsk jest tu. Mamy kolejnego zawodnika z Legii Warszawa. Legia już prowadzi z Piastem dwa do zera. I na, na koniec mamy tutaj jeszcze jednego zawodnika z Lechii Gdańsk i kapitana z Piasta Gliwice. Piast Gliwice jest, no właśnie, <laughs> trochę mi się to wszystko zlewa, a tutaj wiadomo, lepiej by to <clears throat> wyszło, gdyby były herby. Jedziemy z drugą saszetką. O proszę. Oj, czemu powtórka? <laughs> Mamy tutaj eksperta e, Głowacki, Wisła Kraków. Wisła Kraków jest tutaj. Dobra.
Dalej mamy Śląsk Wrocław. O, Śląsk Wrocław już tutaj ma dwie brameczki. Cracovia. Cracovia jest tu. Legia Warszawa, Jodłowiec. No, Legia tutaj strzela tych bramek. I tutaj mamy Zagłębie Lubin. Zagłębie jest tu. O, możemy sobie go wymienić. I wschodząca gwiazda mm, przybyła. Korona Kielce. Koronę Kielce mamy tu. Oczywiście filmik pewnie będzie dłuższy. Dobra. Zostawimy sobie to na koniec. Dobra. To już możemy pojechać tak. Mamy tutaj Lechię Gdańsk. <clears throat> Mamy Lechię. Lechia jest tutaj. Wschodząca gwiazda Kapustka Cracovia. A Cracovia, gdzie ona była? Jest tutaj Cracovia. Pogoń Szczecin. Czerwiński. Mam nadzieję, że to tam jakoś widzicie, bo ja staram się tutaj patrzeć. Pogoń Szczecin jest tu. Piast Gliwice. Mamy Piasta tutaj. Ruch Chorzów. Ruch Chorzów jest tam na górze i kartą specjalną jest... Wow. Mam nadzieję, że się tutaj nie pomylę gdzieś. I z ruchu, i kluczowy zawodnik z Cracovii, Budziński. No jest to moja powtórka. No niestety. Cracovia jest tu. Dobra, lecimy dalej. Szkoda, że Ekstraklasa karty nie wyszły wcześniej, to bym mógł sobie takie coś rozegrać od początku. No ale trudno. Yy, Trytko, Korona Kielce. Korona Kielce. Yy, brameczka jest tutaj. Śląsk Wrocław. No, oby tak Śląsk grał mm, naprawdę. Legia Warszawa. No, Legia tutaj strzela tych bramek. Uuu, najlepszy obrońca. Lechia Gdańsk. Maloka. Mamy tutaj Lechię. I jeszcze na koniec mamy Jagiellonię, Białystok. Jagiellonia jest tutaj. I zawodnik z potencjałem Żyro, Legia Warszawa. No, Legia strzela tutaj bramek. Mam jeszcze trzy saszetki. Zobaczymy. Dobra. I co my tutaj mamy? Pogoń, Pogoń Szczecin, Frączczak. Pogoń Szczecin jest tutaj. Piast Gliwice. No, Piast Gliwice.
Gdzie ty ten, gdzie ten? A, tu jest Piast. Piast gra z Legią. O, mamy tutaj brameczkę Termalika. <laughs> Już widać, że powtórka. O właśnie, i to lepiej by wyglądało, gdyby były herby. No ale jak zbiorę wszystkie, to oczywiście będzie to lepiej wyglądało. Co nie, jakby tak herby sobie były, byłoby szybciej. Dobra, to się oczywiście nie liczy. Jak już powiedziałem, zawodnik z potencjałem Lech Poznań, Kamiński. Lech Poznań jest tutaj i Zagłębie y, Lubin. O, bramka za bramkę. <laughs> Dobra, mam jeszcze dwie saszetki. A, dobra. A nie, dobra, zostawimy go na koniec. Co my tutaj mamy? O, wschodząca gwiazda. Górnik Łęczna. E, Górnik Łęczna jest tutaj ze Śląskiem gra. No, pierwsza bramka Górnika. Dalej mamy e, Trałkę, Lech Poznań. Mm-hmm. Gdzie ty jesteś? No właśnie, gdzie jest ten Lech? <laughs> Tu jest Lech Poznań. O, mamy Śląsk Wrocław, kolejnego gola dla Śląska. Cracovia. Cracovia jest tu. O, no to nam się Legia tu rozstrzelała. Jodłowiec. I na sam koniec jeszcze Podbeskidzie Demian, ulubieniec fanów. Podbeskidzie mamy tutaj. No, została nam ostatnia saszetka. I ostatnie, ostatnie minuty meczy. Oho, ho, ho, patrzcie. Haha, będzie double trouble. Będzie. Ktoś zdobędzie dwie bramki. E, mamy tutaj zawodnik z potencjałem Lechia Gdańsk. No Lechia też tutaj widzę nastrzelała tych bramek. Mm, Sokołowski Podbeskidzie. E, no, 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 Podbeskidzie. E, Lech Poznań. Burić. Burić z Lecha Poznań. Mm. Tu jest Lech Poznań. Mamy kolejną kartę Ruch Chorzów. Surma. Ruch Chorzów jest tu. O, mamy tutaj Wisłę Kraków. Będę go miał na limicie w zestawie startowym. No i proszę Państwa, Wisła Kraków. A tu mamy kogo? Z jakiej drużyny?
Z Cracovii. Tu jest Wisła i proszę bardzo, mój długi, drugi double trouble jeszcze w takim meczu, <laughs> w sensie w meczach, Kapustka i Zjawiński. Wow, podwójne kłopoty. Moja druga taka karta. Wczoraj też trafiłem. Czyli Cracovia jest tu i to liczę jako dwie bramki. Dobra, koniec meczów. meczów. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Sorry, że się troszeczkę motałem, ale naprawdę lepiej by to było, gdyby były herby. Byłoby szybciej, a tak troszeczkę to się zlewa. Dobra, zobaczymy sobie na koniec, jakie były wyniki. Tutaj na przykład Śląsk Wrocław. Raz, dwa, trzy, cztery gole. Górnik Łęczna, jedna bramka. Ruch Chorzów. Ruch Chorzów, dwie bramki. Jagiellonia, jeden gol. Pogoń Szczecin, dwie bramki. A Podbeskidzie raz, dwa, czyli remis dwa dwa. Jedziemy dalej. Lechia Gdańsk. Ło, Lechia nastrzelała bramek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wpadł mi Sebastian Mila, nawet nie zauważyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wisła Kraków. Dwa gole. pięć do dwóch. Górnik Zabrze zero. Termalica na wyjeździe wygrywa jeden do zera. Jest jeden gol. Lech Poznań strzela trzy bramki, a Zagłębie strzela dwie bramki. dwa do dwóch. Legia Warszawa. No Legia też tutaj się nam rozstrzelała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć goli. A Piast Gliwice. Raz, dwa, trzy. No piękny mecz. Dużo bramek. No i tutaj Cracovia, Korona Kielce. To liczymy, jak już powiedziałem, jako dwie bramki, czyli jest dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć, a Korona Kielce strzela bramek dwie. Dobra, mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I na następny weekend rozegram sobie dwudziestą, całą dwudziestą pierwszą kolejkę naszej polskiej ekstraklasy. To by było na tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa. No pięknie. Super. Hejka.